Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję unboxing, pierwsze wrażenie niwelatora laserowego marki Nivel System nowej generacji, seria CL3. Po rozpakowaniu pierwsza rzecz to czytamy instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi standardowo w Nivel System przygotowana jest w języku angielskim i w języku polskim. Na końcu instrukcji znajduje się certyfikat kalibracji poświadczający poprawność pomiaru, to znaczy, że sprzęt przed sprzedażą został sprawdzony i ewentualnie skalibrowany. Mamy pewność, że sprzęt będzie mierzył poprawnie. No i cóż, wyciągamy laser z pudełka. Obudowa naprawdę prezentuje się solidnie. Od góry metalowa konstrukcja kopuły z wybitym logiem Nivel System. Po bokach i od dołu metalowa konstrukcja głowic laserowych. Jest to bardzo ważne, gdyż ten najważniejszy element lasera jest w odpowiedni sposób chroniony. Natomiast też dość fajnie prezentują się te elementy tutaj gumowe, ze względu na to, że sprzęt jest naprawdę poręczny, co jest też ważne na budowie. Z tyłu instrumentu mamy akumulator. Akumulator wysuwamy za pomocą tego tutaj zwalniacza blokady i wysuwamy. Akumulator jest wymienny, standaryzowany i pasuje do całej serii laserów krzyżowych nowej generacji. Nivel System w tej serii zwiększył pojemność akumulatora, który wynosi 4000 mAh. Lasery krzyżowe CL3 to lasery, które są oferowane w trzech wersjach. Wersja z czerwoną wiązką, z zieloną wiązką i z super cienką wiązką niebieską. Jest to seria, która jest oferowana z dolną płaszczyzną laserową, dzięki czemu mamy możliwość niwelacji posadzek lub startowania na ścianie z linią laserową poziomą już od zera. I jest oferowany z komunikacją Bluetooth, a więc mamy możliwość sterowania komunikatami zdalnie za pośrednictwem urządzeń mobilnych. Co jeszcze w zestawie? Tarczki podłogowe. Jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Tak jak wcześniej wspomniałem, korzystając z dolnej płaszczyzny laserowej, mamy możliwość niwelacji posadzek powierzchni płaskich na dużych odległościach. Płytki naprawdę robią swoją robotę. Na płytce jest skala, która pokazuje nam wskazania dolnej płaszczyzny laserowej.
Dodatkowo w zestawie znajdziemy tarczkę konstrukcyjną, dzięki której elementy konstrukcji możemy ustawiać do linii lasera. Podobnie jak tarczki podłogowe, mamy tutaj skalę, która wspiera ułożenie czy dopasowanie elementu konstrukcji na budowie. Dodatkowo na wyposażeniu znajdziemy windę laserową. Jest to proste narzędzie, aczkolwiek bardzo praktyczne, dzięki której mamy możliwość dostosowywania wysokości lasera, a dokładnie mówiąc linii poziomej lasera. Dodatkowo możemy skorzystać z adaptera laserowego. Jest to też bardzo praktyczne rozwiązanie. Montując laser na adapterze za pomocą tutaj śruby 1/4 mamy możliwość montażu lasera na statywie. Mamy także możliwość zamontowania do profilu. Mamy także po rozmontowaniu tego adaptera możliwość zamontowania lasera na haczyku czy na magnesie i dostosować wysokość płaszczyzny poziomej, czy to wyżej, czy niżej. W zestawie znajdziemy także okulary laserowe. Są to okulary, które w niektórych warunkach polepszą widoczność wiązki laserowej. Znajdziemy też w zestawie ładowarkę i przewód do ładowania akumulatora. Akumulator jest w systemie USB, w związku z tym możemy go naładować za pomocą tej ładowarki. Możemy także użyć ładowarki samochodowej czy naszego komputera. Lasery krzyżowe nowej generacji marki Nivel System seria CL3 to solidne, precyzyjne narzędzia pracy. Jak wspomniałem, sama obudowa jest dość dobrze uszczelniona, zabezpieczona przeciwko działaniu kurzu i wody, co jest potwierdzone klasą IP54. W połączeniu z bogatym akcesorium, które jest dostarczane standardowo, spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających zadań. Warto wspomnieć, że sprzęt dostarczany jest z certyfikatem kalibracji. Jakkolwiek zalecamy, aby minimum raz na rok oddać sprzęt do serwisu autoryzowanego Nivel System, dzięki czemu serwis sprawdzi i skalibruje sprzęt. Serwis Nivel System posiada odpowiedni sprzęt, odpowiednią aparaturę, wśród której znajdziemy Octopus Prime 3D Kolimator, który zagwarantuje zarówno ustawienie linii w poziomie w pionie, jak i utrzymanie kątów między nimi.